Ewelina C. Lisowska. Nowy Eden. Powrót raju utraconego. Fragment rozdziału 7. Bramy niebios. Wydawnictwo Romanse. A to co? Rozłożył poskładaną na pół kartkę i przeczytał. Wybacz, że tak długo zawracałam ci głowę. Zwalniam cię z nieprzyjemnego zadania, jakim jest dotrzymywanie mi towarzystwa. Odchodzę, tak jak to zwykle w moim życiu bywa, zanim mnie wyrzucisz. Przepraszam za wszystko i dziękuję, że tak długo mnie znosiłeś. Wer Wabel. Wer? Zbliżył się ku mnie z tym listem i pokazał mi to, co napisałam. Skąd ci przyszło do głowy, żeby pisać coś takiego? Wyglądał na zdumionego, a nawet przestraszonego. Przecież wiem, że tobie też przeszkadzam. Zawsze tak jest. Ludzie mnie poznają, a potem odsuwają się ode mnie. Tak było z Julkiem, z żoną szefa. Nie obchodzą mnie tamci ludzie. Powiedz mi tylko, co ja takiego zrobiłem, że wysnułeś takie wnioski. Muszę się napić. Dasz mi wodę? Podał mi butelkę po wódce, w której na 100% przetrzymywał wodę. Picie dało mi jeszcze chwilę na przemyślenie odpowiedzi. To dowiem się? Nalegał pytaniem. Stał przede mną z podpartymi bokami i wlepiał we mnie te swoje błękitne ślepia pełne niezrozumienia. Spuściłam wzrok. Wiem, że masz mnie dość. Dzisiaj byłeś na mnie taki wściekły. Trochę byłem. Ale nawet przez sekundę nie pomyślałem o tym, żeby cię wyrzucić. Co ja ci takiego zrobiłam? Odważyłam się na niego spojrzeć. Ty? Nic mi nie zrobiłaś. To tylko moja głupia głowa. Pokręcił nią na boki, jakby coś mu się w niej poprzestawiało. Nieważne. Do tego ten mój pocałunek w jaskini. Ukryłam twarz w dłoniach. Pocałunek? Twój? Zapatrzył się na mnie, jakby odkrył coś niesamowitego. Przecież to był przypadek. Pokręciłam głową na boki. Nie? Zdumiał się. To ty mnie... No przecież cię pocałowałam. Wkurzyłam się. A ty myślałeś, że co? Że to tak przypadkiem. O raju! Złapał się za głowę i uśmiechnął od ucha do ucha. Ale dlaczego to zrobiłaś? Nie wiem. Skłamałam, po czym położyłam się na łóżku, żeby odetchnąć. Czytał Czarek Papaj.